To dynamit mi się na dupę.
Nie, ja nie mogę powiedzieć, że jestem z Warszawy, ale mieszkam już rok w Warszawie.
Co się dzieje? Ja sobie nie wybrałem broni jeszcze, kurczę.
No wcinasz tego rogala, to masz.
Jak to?
Kurczę, bo wybierałem broń sobie długo.
Ej, lol, i my w takim małym pomieszczeniu będziemy się bronić tutaj?
Teraz...
Nie wiem, czekaj.
Bo nie można wyjść.
Zaczyna się fala numer 1.
A ty, Izak, jak nie grałeś, to sobie ustaw ten, tam myszkę, bo przypuszczam, że będzie ci trochę słabo z tym.
Ale...
Graba, nie stój przede mną, proszę.
No to stary, to nie stój za mną. Z lewej panowie też wychodzą.
Gdzie to jest mouse sensitivity?
Jak się rzucało granat?
F? O kurde, są blisko! Ej, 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 ej! Uwaga, uwaga, uwaga!
Ała! Wbili do środka!
Czym się biło?
To się...
Spacją, spacją, spacją się bije.
Jak to się ten oddech wstrzymywało?
Chyba E jest. No dobra.
Kurde. Co to ile ma punktów?
Te na żółte były O, dobra, drzwi się otworzyły, panowie. Drzwi, drzwi, drzwi mamy. Możemy iść dalej. No, bo ci mówię, Seto, to kurde, ja nie wiem, jak on to robi.
Okej.
No, oszukuje to ewidentnie.
A to jakieś granaty też są, tak?
Ja mam bardziej amunicję.
Tak, tak.
My dobrze robimy, że my idziemy na górę?
Nie wiem.
Panowie, gdzie wyjdziecie?
Nie wiem, ja biegnę dalej, zobaczę, co tu jest.
A wiecie o tym, że...
Gdzie tu trzeba być, żeby...
Kurde, to jest takie trochę... O, plecy, plecy, mamy plecy, panowie! Już są na górze.
A gdzie są plecy? A, tu.
No z tyłu. Więc jak chcesz jeszcze, to pod kontrolem masz tak, że po prostu ci się celownik włącza, wiesz?
Ja bym potrzebował ammo.
Zbieraj zombiaku.
Ojajaj.
Kurde, jaki ja mam sens wysoki.
O Jezu!
Musisz sobie zmienić, bo jeszcze może masz ten jakieś wygładzanie czy coś, to w ogóle jest straszne.
Nie, akcelerację mam wyłączony, tylko nie wiem, jak się sensitivity zmniejsza, bo to jest masakra.
Oj kurde, strzeliłem i akurat ten zombie wybuchł.
Na, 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 na.
O Jezu, ty myślałem, że to zombie.
Cholera jest to.
Myślałem, że ciebie kopnąłem.
Okej.
Jakby ktoś widział amunicję do snajpy, to powiedzcie.
No tam na dole był stolik, gdzie szliśmy.
Gdzie idziemy? Gdzie jest Izak? O.
Na górze za wami.
Jest, dobra.
Którędy oni wchodzą?
Wiesz co?
Tu pojawiają się w różnych miejscach. Ale ci są jacyś opancerzeni. Ja mam i.
Bez kitu, ale głowa im odpada tak samo, więc...
Okej.
O kurde.
Okay.
Chyba za tobą.
Pod spacją masz Izak ten.
Mele.
Masz mele, no.
Aha, okej.
<laughs>
Okay. Już mi pozabiera moje fragi.
Amunicja. Amunicja.
Tylko tych opancerzonych panie rykoszetują te.
Ała, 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 ała.
O Jezu, jestem ranny.
Kurde, czym ty rzucasz? Jak się w ogóle rzuca granaty?
F chyba. Tak? F?
Tak.
F.
No nie wierzę.
Wstawaj, nie udawaj.
No ale ściągnęliście mi.
Mało amunicji.
Gdzie jest jakaś amunicja?
Właśnie nie. Chyba tu?
Na dole. Przy ołtarzu.
Okej, mam pancerfausta.
Jezus Maria, co to jest?
Odpadło mu.
Czemu odpadło?
Siusiak.
No to ładnie.
Z góry idą.
Kurde, jaki Juggernaut opancerzony, ja pierdykam. Nic na niego nie działa. Ej, chyba jest koleś, do którego trzeba strzelać od pleców. O lol, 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 lol.
Gdzie ten Juggernaut?
Nie, jemu się strzela w głowę.
Tutaj na górze jakiś. Ale mu nic nie odpadło.
Proszę bardzo.
No.
W końcu mu odpadło.
O dobra, jest teraz. Ale dwa wybuchy dostał, kurde, i dopiero wtedy padł.
Z góry idą panowie.
Tak, za nami.
Cholera, cholera, cholera.
Uważaj na tego. Odejdź od niego. Odejdź, odejdź, odejdź.
No, leżę.
Gdzie ty jesteś?
Ale za tobą jestem, to uważaj, nie, nie.
Spokojnie, to wytrzymam. Ale teraz uciekaj.
Uważajcie, biegnie ten. Metalowy idzie. Na dole.
Uwaga, wybuch! Yuuhi!
O matko boska.
I tu jest metalowy z pałą.
Tą spałą i zdzidą.
Dobra, już nie ma.
Granat poszedł tam, granat, uważaj. Lol.
Ty no, gdzie ta snajpera strzela, to ja nie wiem. Totalnie za wysoko. Yuuhi, plecy, plecy, plecy.
O matko!
Ale się odbiło od niego. O Jezu.
Udało się, okej.
Ale z takiego zooma go trafiłem, że szok. Dobra, amunicja, amunicja. Gdzie macie ammo?
Na dole gdzieś tu jest?
Ej, czasami zostawiajcie tego jednego, żeby wziąć ammo i dopiero wtedy ten.
A, tu jest to.
Chociaż w sumie. Dobrze by było gdzieś na zewnątrz wyjść.
A gdzie jest jakieś ammo?
No tutaj jest taka skrzynka na dole. Tutaj gdzieś. Uwaga, wybuchowy, wybuchowy, na środku!
Ameno! Okej. Uj.
Ja nie wiem, dlaczego nie zaliczam niektórych do tego. Do combo.
O kurde, leżę.
Uwaga z tyłu! Seto!
Potrzebuję pomocy!
Gdzie leżysz? Gdzie leżysz?
Idę już podnieść.
Przy oknie.
A tam, dobra. Podniesiesz go? Ja cię osłaniam.
Mhm.
Cholera jasna.
Patrzcie, jak to się robi.
Lol.
Kurde, Izak przed celownikiem przybiega.
Ej, ci strzelają.
No. Czemu ten tak chodzi jak...
No okej, dobra. Średnio to wyszło.
No kurde.
O kurde, leżę.
Uciekajcie stamtąd, uciekajcie!
Dobra, najpierw seto podniosę.
Leżę.
O, mam mniej czasu.
Inkę dankę.
Proszę bardzo.
Jeszcze gdzieś żyją.
Przeładuję pancera. O matko, grubas!
Gdzie jest? O, grubas. Dwa grubasy. Radziłbym spadać na górę.
No kurde, no strzela do mnie. Ja leżę niestety.
O kurde, czekaj, Izak. Na razie musisz trochę poczekać. Trzy grubasy.
Ach, udało mi się go trafić. O Jezus Maria, biegną do mnie.
Uważaj, Seto tutaj jest mina.
Izak, zaraz ci pomogę, tylko... To on nie chce paść na razie.
Dobra, nie ma hełmu.
O kurde. A nie pomogę ci jednak, Izak.
20 sekund mam.
No jak się pojawiają grubasy, to nie jest łatwo.
O shit, ile ich tu jest? Cholera, jak do was przebiec tam? Próbuję się dostać tam do was, a nie mogę.
No musisz Izaka podnieść, ja tu mam jeszcze trochę czasu.
Tak, tylko... Nie przejdę, nie przejdę, leżę.
40 sekund.
O, shit! A żeście mi tutaj...
No to chyba będzie słabo.
No nie, średnio.
No. Kurde, te fale są ciężkie.
Jakby tyle punktów żeście nabili, kurczę. Co to ma być?
No najlepszy strzelec.
Ale za co? Przecież zobacz, ja mam 48 killi, ty masz 44.
No właśnie nie wiemy, za co to jest, wiesz?
I w ogóle za co są punkty w takim razie?
Nie wiadomo. Nie wiadomo właśnie.
Gdzie masz 44?
No mam 48 killsów, a Yuuhi ma 44. No właśnie, Seto ma 37 i ma najwięcej punktów? Nie, Yuuhi ma najwięcej.
No ja mam, bo ja miałem najwyższe combo.
Znaczy jakie on ma combo 29, jest po prostu oszukisty.
Best shotem, bo z największej odległości pewnie, nie?
A może?
Nie wiem.
Ogólna odległość strzałów 497 metrów.
417, a różnica jest...
Celność strzału 93%.
Ja 79.